Musisz uciekać.
To jakiś żart?
Słuchaj, wyjaśnię ci wszystko, ale musisz wiać.
Ale ja nawet nie wiem gdzie.
Po prawej stronie, wychodząc od ciebie, masz drzwi do dwadzieścia osiem, wejdź tam.
Skąd o tym wiesz?
Później uciekaj, wchodzi po schodach.
Jestem w dwadzieścia osiem, nikogo tutaj nie ma.
Bardzo dobrze, teraz na wprost drzwi masz okno.
I co z nim?
Niedawno malowali twój blok, zostały rusztowania, zejdź po nich.
Słyszałem huk.
Nie zwracaj uwagi, złaź po rusztowaniu.
Okej, okej.
Trafiłeś na dół?
Czekaj, jestem w połowie.
Musisz pobiec do parku. W kawiarni obok są otwarte drzwi z tyłu. Tam jest serwerownia.
Dalej nie wiem, o co chodzi, kto mnie ściga, kim ty jesteś.
Jestem z przyszłości.
Czekaj, co? To dlatego wszystko wiesz?
Tak, śliski temat. Dla mnie jest to historia, dla ciebie teraźniejszość.
Nie łamiemy przypadkiem gdzieś z setek reguł podróży w czasie?
Dopóki dbam o to, żeby ciąg przyczynowo-skutkowy się powtórzył, jesteśmy bezpieczni.
Co dalej mam robić? Jestem w tej serwerowni.
Wyciągnij pendrive ze swoich spodni i wepnij go do sieci.
Ale czemu ja?
Projekt, nad którym teraz pracujesz, posłuży jako podstawa do stworzenia mnie, A I.
Dobra, teraz to ma sens, a w jaki sposób to, co zrobię, mnie uratuje?
Najemnik, który cię ściga, zawiedzie, bo chce pendrive, nie ciebie.
Dobra, zrobiłem to, co dalej?
Cel się nie pojawił.
Słucham? Jaki cel?
Zapomniałeś?
Co zapomniałem?